W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: Okazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie kamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: Nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: Czyż nie napisano w waszym prawie: ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazywa bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeśli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i wiedzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk. I powtórnie udał się za Jordan, na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu, i tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą. I wielu tam w niego uwierzyło. Moi kochani, tak właśnie trzeba myśleć. Pisma nie można odrzucić. Jeżeli to, co mówi Pismo, wydaje się sprzeczne z tym, co my myślimy, to nie można tego odpuszczać, nie można tego zostawiać. Trzeba przed Bogiem zrozumieć, co Bóg chce nam powiedzieć. I mimo iż jest wiele miejsc w Piśmie Świętym, których nie potrafimy wyjaśnić, to jednak trzeba to w pokorze i na kolanach przyjmować i badać, abyśmy nie byli podobni do tych, którzy odrzucają Chrystusa ze względu na swoje domniemania, a nie kierują się Pismem Świętym. Poza tym Pan Jezus wyraźnie mówi, że to właśnie ci, do których skierowane jest Słowo Boże, oni są nazwani bogami. Postępujmy jak dzieci Boga, trzymając się mocno Jego słowa i żyjąc w Jego łasce. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.